Patrycja, trener Mazurkiewicz ostatnio po zgrupowaniu twojej reprezentacji śmiał się, że stworzył potwora. Ty dzisiaj pokazałaś, że tym potworem jesteś.
Znaczy na te bramki cieszą oczywiście że i też dla mnie jest to super, że podtrzymałam tą pasę z kadry, ale zapracowano to cały zespół i chciałabym podkreślić, że jestem mega dumna dzisiaj z nich, bo potrafiłyśmy się wstawić trochę temu, co nam los urządził i właśnie szkoda, że dziewczyn dzisiaj nie było, ale zagrałyśmy dobre spotkanie i myślę, że dziewczyny też są zadowolone sprzed telewizora i cieszą się na kolejny mecz.
Wy spodziewałyście się, że rywal wyjdzie tak walczyć o każdy metr boiska, co było widać w pierwszej połowie?
Tak, no to jest bałkańska krew, tak, tam wiadomo, że dziewczyny nie odpuszczają, póki jest piłka w grze, to walczą do ostatniej minuty. Zresztą też z kadry znam Chorwatki i wiem, że one są dosyć waleczne, więc... Ale dałyśmy radę.
Wy dzisiaj 4 bramki zagrałyście w dosyć eksperymentalnym zestawieniu przez tego COVID-a. Widać, że dobrze się czułyście ze sobą na boisku. Jak ty byś oceniła to, co się działo?
Mówiąc szczerze, to sama jestem w szoku, że aż tak dobrze to wyglądało, bo tak jak mówisz, nie grałyśmy nigdy wcześniej w tym zestawieniu, ale dziewczyny naprawdę zostawiły serducho na boisku, każda walczyła za każdą i myślę, że to też przyniosło taki rezultat.
Czyli co, rozumiem, że dzisiejsze zwycięstwo zadedykowane 4 pozostałym zawodniczkom.
Tak, jak najbardziej. <laughs> Kocham was.
Emilka, dzisiaj występ okraszony golem. Jesteś zadowolona z postawy swojej zespołu?
Pierwsze słowa tak naprawdę, jak zeszłam z boiska, stwierdziłam, że dawno nie zagrałyśmy tak dobrego meczu. Myślę, że można powiedzieć, że to był dobry nasz mecz. Ja z boiska bynajmniej to tak odczułam, wiadomo. Popełniałyśmy błędy, mniejsze, większe, gdzieś tam straciłyśmy tą bramkę, ale myślę, że możemy być zadowoleni z postawy i że z tego strzeliłyśmy 4 bramki.
No właśnie, 4 bramki początkowo się nie zanosiło, bo na tego pierwszego gola chwilę musiałyście poczekać i sporo było takiej niedokładności. Też to tak widziałaś?
Tak. Myślę, że to też było spowodowane tym, że to był mecz w Champions League tak naprawdę, więc no okej, jest kilka dziewczyn, które już miały styczność z tym turniejem, ale też mamy takie dziewczyny, które pierwszy raz wyszły na boisko na takim meczu. Więc wydaje mi się, że gdzieś tam trochę były zestresowane, trochę ta presja cała, jaka nam towarzyszy przy tym meczu, gdzieś tam je dotknęła, ale myślę, że z minuty na minutę wiedziałyśmy, że ten mecz jest do wygrania. Jeżeli przetrwamy ich ataki i my zaczniemy grać swoją piłkę, to prędzej czy później wygramy ten mecz.
No właśnie, jak rozmawiałyśmy przed meczem, to główną kwestią był ten mental. Czy uda się podnieść także po tych wynikach, które osłabiły zespół? Jak widać się udało, ale czy rzeczywiście to już był ten najwyższy poziom mentalny, czy jeszcze stać was na więcej?
Nie, ja myślę, że z tej drużyny można jeszcze wiele wycisnąć. A wracając do tego, że nie było z nami tych czterech dziewczyn, którym wyszły pozytywne wyniki, wydaje mi się, że to bardzo mobilizujące jakby zadziałało na drużynę, bo chciałyśmy dla nich zagrać ten mecz, chciałyśmy dla nich wygrać, żeby później pomogły nam w kolejnych meczach i dołączyły do nas i żebyśmy razem już szły po zwycięstwo.
No właśnie, wasze trzecie kwalifikacje do Ligi Mistrzyń, do 3 razy sztuka. Pytałam Piotra Mazurkiewicza, zapytam i ciebie.
Ja myślę, że z taką opinią i jakby z takimi słowami trzeba się trochę wstrzymać. My się skupiamy na każdym kolejnym meczu. Teraz mamy w sobotę Łódź w lidze, chcemy zagrać kolejne dobre spotkanie, przede wszystkim się zregenerować, kolejne dobre spotkanie, później mamy puchar, idziemy krok po kroku, przyjdzie jeszcze mecz czas, przyjdą myśli jeżeli chodzi o mecz Champions League, ale na razie na tym nie myślimy, skupiamy się na najbliższym meczu z Łodzią.
Ania, twój pierwszy mecz w Górniku w roli skrzydłowej. Sprawdziłaś się chyba idealnie, bo ta jedna z bramek to także i twoja zasługa. Jak się czułaś na boisku dzisiaj?
Szczerze powiedziawszy, na początku ja przynajmniej byłam trochę zaskoczona, bo nie wiem dlaczego podeszliśmy do tego meczu chyba zbyt trochę pewne siebie. Myślałyśmy, że to jest słabsza drużyna, a naprawdę nas zaskoczyło, bo to był na naprawdę wysokim poziomie zespół i gdyby nie fakt, że nasza druga połowa wyglądała wyśmienicie, to nie wiem, jak ten mecz by się skończył, jakim wynikiem. A co do mojej pozycji, no to cóż, no byłam na to gotowa. Trener przygotowywał mnie do tego już w sumie przez cały tydzień mentalnie, więc tak jakby nie byłam zaskoczona, a że kiedyś już w Wałbrzychu występowałam na skrzydle, tak naprawdę nie ma dla mnie różnicy, czy to obrona, czy skrzydło. Zawsze staram się dać z siebie wszystko.
Powiedziałaś, że wyszłyście zbyt pewne siebie. To stąd też były takie błędy i brak dokładności?
My chyba naprawdę byliśmy trochę zaskoczone tym, że to jest naprawdę bardzo dobry zespół. One, nie chcę skłamać, ale wydaje mi się, że są lepsze niż połowa naszej polskiej ligi i na pewno w naszej lidze walczyłyby o podium, bo to naprawdę był zorganizowany dobrze zespół i myślę, że dobrze, że się ocknęliśmy w pewnym momencie i ta pierwsza bramka trochę dała nam takiego luzu i wtedy już zaczęliśmy grać lepiej. <laughs>
Powiedziałaś, że druga połowa była wyśmienita. Emilka Zdunek też zwracała uwagę, że to był chyba najlepszy mecz w tym sezonie. Też jesteś takiego zdania? Szczególnie ta druga połowa.
Tak, no zagrałyśmy jak nigdy tak naprawdę. Zaczęłyśmy ufać sobie przede wszystkim, mam takie wrażenie i <clears throat> nie było już czegoś takiego, że bałyśmy się stracić piłkę. Kiedy ją przyjmowałyśmy na początku w pierwszej połowie, byłyśmy trochę takie zagubione. Trochę bałyśmy się, że stracimy piłkę, jak ktoś straci piłkę, to zaraz stracimy bramkę i brakowało nam tej pewności siebie takiej własnej. A później w drugiej połowie zobaczyłyśmy, że serio możemy zagrać dobrze i odważnie i nie mamy się czego bać i to poskutkowało.
Dziękujemy bardzo.